Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj film z cyklu perfumowy haul. Będzie to czwarty haul, który robię na tym kanale i będą to zakupy ostatnich mniej więcej czterech miesięcy. Nie wszystkie z tych perfum to zakupy. Ja miałam w minionym czasie urodziny, więc znajdą się tu też prezenty. I chciałabym zacząć od marki, która dość mocno, ale to dość mocno zasiliła szeregi w mojej kolekcji w ostatnich miesiącach, a mianowicie jest to marka Elie Saab. I powiem szczerze, że uwiodła mnie edycja Le Parfum Royal na tyle, że postanowiłam troszkę bardziej zagłębić tę podstawową linię i chyba najgłośniejszą i najbardziej słynną linię marki Elie Saab, a mianowicie Le Parfum. Jeśli chodzi o linię Le Parfum, to nie mogło zabraknąć nabytków w postaci klasyka z tej linii, czyli wody perfumowanej. I słuchajcie, tyle ile nasłuchałam się o jej szatańskiej mocy, trwałości i tak dalej, ja mogę sobie to między bajki wsadzić. Na mnie te perfumy są wybitnie i wyjątkowo nietrwałe. Myślę sobie, że być może nie jest dla nich w tym momencie najlepszy czas w roku i one będą trwalsze na wiosnę, bo zdecydowanie jest to zapach wiosenny. A w momencie, kiedy nagrywam ten film, no teraz akurat się zbliża prawie północ, więc temperatura dobiega do mniej więcej minus jeden do dwóch stopni, więc to zdecydowanie nie jest czas na ten zapach. Niestety natomiast po recenzjach muszę to powiedzieć, że jestem tą trwałością i tą projekcją bardzo wybitnie zawiedziona. Natomiast jeśli chodzi o sam zapach, zapach jest piękny. Ja go miałam wcześniej, około czterech pięciu lat temu w edycji wody toaletowej, którą nie bardzo, przyznam szczerze, lubiłam, bo była w niej taka sztuczna, syntetyczna róża, która mi bardzo psuła odbiór tego zapachu. Natomiast w wersji wody perfumowanej tej sztucznej, syntetycznej róży nie ma. Nie ma tu w ogóle po prostu róży. Więc Eau de Parfum o wiele bardziej mi się podoba niż woda toaletowa. Jeśli chodzi o sam zapach, jest to zapach, którego dominantą zdecydowaną jest kwiat pomarańczy. Jest to też troszkę jaśminu, ciutkę dosładzającego bazę miodu, odrobina paczuli, zapach na pewno z tych bardzo iskrzących, świetlistych, idealnie wiosennych, ale też eleganckich. Kolejnym moim nabytkiem z linii Le Parfum jest Essentiel. Zapach, który jest odą do zupełnie innego kwiatu niż kwiat pomarańczy, który generalnie przewija się jako motyw przewodni właściwie całej linii Le Parfum, bo w tym przypadku mamy Dominantę i odę do gardenii. Dlatego ten zapach z tej linii może podoba mi się najbardziej, bo rzeczywiście gardenia jest moim ukochanym kwiatem w perfumach. Tę wersję naprawdę uwielbiam. Ona jest niezwykle kobieca, bardzo elegancka, bardzo wytworna, zwracająca na siebie uwagę, podobająca się bardzo otoczeniu. Znowu jest ten sam problem, co przy standardowej edycji Le Parfum, czyli mianowicie problem trwałości i projekcji, bo jest ona póki co, póki jest jeszcze dość w miarę chłodno, naprawdę bardzo, bardzo mocno średnia, jeśli nie powiedzieć, że mocno poniżej przeciętnej. Jednak sam zapach jest naprawdę piękny, poza tą gardenią, która wybija się tu na plan główny. Również jest tu kwiat pomarańczy, odrobina paczuli w bazie, troszkę nut drzewnych. Zapach zdecydowanie z tych bardzo eleganckich i kobiecych. Najsłodszym moim nabytkiem z linii Le Parfum jest L'Eau Couture. I tutaj również mamy ten kwiat pomarańczy, który przewija się jako dominanta właściwie całej serii, niemniej jednak w wydaniu bardzo, ale to bardzo słodkim. Towarzyszy mu tu bowiem wanilia, towarzyszą zapachowi migdały. Jest taka delikatna nuta lekkiej gumowości. Nie, nie wiem, jak to lepiej ująć, ale to jest coś niesłychanie ciekawego w tym zapachu i niesłychanie przyciągającego mój nos. Absolutnie nie jest to nic złego, to nie był antykomplement, nie, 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 bynajmniej. Jest to na pewno bardzo ciekawy element tego zapachu, a sam zapach zdecydowanie na okres zimowy albo na taki jeszcze bardzo, bardzo mocno chłodne przedwiośnie, jakie mamy chociażby dzisiaj. Więc zdecydowanie kupiłam go troszkę za późno, nie za dużo się nim nacieszę, bo wiosna pewnie niebawem przybędzie, ale zwracam Wam na niego uwagę, tym bardziej, że to była edycja limitowana i zapach nie jest już produkowany, więc to jest właściwie ostatni dzwonek, żeby go kupić jeszcze we w miarę przyzwoitej cenie. Jeśli chodzi znowu o całościowe ujęcie marki, to przybyły do mnie dwa zapachy marki Versace. Pierwszym z nich jest Bright Crystal Absolu. I powiem szczerze, że nie lubię standardowego Bright Crystal, czyli bez tego członu Absolu w tej standardowej, jasno-różowej butelce. Tu jest ta butelka taka bardziej żarówiasto-różowa. I okazało się, że tego też nie do końca lubię. Niestety. Bo o tyle, o ile otwarcie jest po prostu przepiękne. Ten zapach w otwarciu jest wow, naprawdę zrobił na mnie ogromne wrażenie, bo jest tu i malina, i granat, i owoc yuzu. To otwarcie jest takie świetliste, musujące, piękne, kobiece, nawet powiedziałabym, że takie dojmująco dziewczęce. O tyle, o ile to otwarcie trwa pół godziny, po pół godzinie zapach staje się zwykłym, przeciętnym kwiatowcem, a konkretnie zapachem bardzo mocno piwoniowym, na lekko piżmowej bazie, lekko dosłodzonym żywicą bursztynową. A powiem szczerze, że po pierwszej pół godzinie mega pozytywnego zaskoczenia niestety zapach mnie Zawiódł, po prostu mnie zawiódł. Kolejnym zapachem od marki Versace jest Crystal Noir. Wiecie, że ja ten zapach w swojej garderobie perfumowej posiadam, mam go. Niemniej jednak zostało mi już tak niewiele, a to jest jeden z takich, myślę, bardziej lubionych przeze mnie zapachów, głównie w okresie jesieni, że stwierdziłam, że zrobię zapas, tym bardziej, że miałam urodzinowy kod zniżkowy, który mi dało Notino i właśnie razem z Bright Crystal Absolu kupiłam te dwa zapachy we wspólnej przesyłce, we wspólnym zamówieniu. I powiem szczerze, że to również jest zawód. Moja poprzednia butelka Crystal Noir jest z dwa tysiące siedemnastego roku. To jest edycja nowa z dwa tysiące dwudziestego roku, wyprodukowana niespełna rok temu i muszę Wam powiedzieć, że różnica w zapachu niestety jest. Reformulacja, która miała miejsce na przestrzeni ostatnich czterech lat, daje się tu odczuć. Zapach ma słabsze parametry, ma mniej zadziorności, mniej pazura, mniej akcentów kokosowych. Oczywiście jest to cały czas te same Crystal Noir, który każdy z nas pewnie zna, bo jest to zapach popularny, więc myślę, że każda z nas miała okazję, każdy z nas miał okazję niejednokrotnie go poczuć, ale no słuchajcie, odjęto mu tyle uroku, że to niestety również jest lekkie rozczarowanie. Kolejnym zapachem, który przybył do mnie w nieodległym czasie, jest La Vie Est Belle En Rose, zapach, o którym Wam mówiłam. Nic, słuchajcie, tak naprawdę porywającego i nic yy, wyróżniającego się jakoś szczególnie na rynku olfaktorycznym. Nie jest to jakiś wow, natomiast zapach bardzo przyjemny, który mnie się bardzo przyjemnie nosi. Zapach takiej kandyzowanej, słodkiej róży z dość mocnym akcentem pudrowego irysa, z delikatną wanilią w bazie. Tak jak mówię, nic odkrywczego, niemniej jednak zapach y, ogromnie miły, jeśli tak można powiedzieć, w noszeniu, który nie zaskakuje w negatywny sposób, ale też nie jest takim zapachem wow. Jedna na pewno z najmniej słodkich propozycji z całej linii La Vie Est Belle marki Lancome. Zupełnym przeciwieństwem, bo tu rzeczywiście jest mega dużo słodyczy. Jeśli chodzi o zapachy, które ostatnio trafiły do mnie, jest Lolitaland marki Lolita Lempicka i powiem Wam tak. Zapach, o właśnie, to jest mankament, muszę Wam pokazać tego zapachu, ponieważ obsadka atomizera, czyli to co jest tutaj, zostało mi w korku. I z tego co wiem od innych osób jest to bardzo częsta wada produkcyjna mm, właśnie Lolity Land, że te obsadki atomizera są bardzo kiepsko przymocowane do butelki. I niestety jak źle trafię tym korkiem w atomizer, to on się naciska i po prostu mi psika do korka. Więc ym, ja go na razie trzymam w takiej wersji, że sobie po prostu leży korek obok <clears throat> i czekam, aż mój mąż mi wyciągnie ten element i go tu czymś przyklei, żeby już, że tak powiem, nie wędrował do tego korka.
Jeśli zaś chodzi o sam zapach, a nie jego wadę produkcyjną, to jest to zapach przede wszystkim waniliny. Nie wanilii, właśnie nie wanilii, tylko waniliny. Jeśli znacie takie olejki do ciast wanilinowe, to zdecydowanie odnajdziecie aromat tych olejków w tym zapachu. Otwarcie jest też dość mocno musujące, cytrusowe, z nutą bylini i powiem szczerze, że to starcie tych musujących, świetlistych owoców z tą waniliną mi kompletnie w tym zapachu nie odpowiada, dlatego bardzo, ale to bardzo nie lubię jego otwarcia i nie lubię się wąchać przez mniej więcej pierwsze pół godziny od aplikacji. Jest tu też trochę nut lasu, nut drzew, kojarzących się z takim baśniowym, bajkowym lasem po zmroku. Jest tu na pewno coś interesującego w tym zapachu. Nie skreślałabym go zupełnie, mimo tego otwarcia, które mi absolutnie nie odpowiada. Więc ja go sobie na pewno zostawię, na pewno jeszcze będę troszkę testować, bo myślę, słuchajcie, że warto, ale to naprawdę warto dać mu szansę. Kolejną marką, od której e, przybyły do mnie dwa zapachy, jest marka, którą, jak wiecie, bardzo lubię, marka Montale. E, I przybyło do mnie Oudmazing. Zapach, e, słuchajcie, w całej swojej konstrukcji też delikatnie absurdalny, e, o zupełnie nieprzystającym otwarciu do tego, co się potem w tym zapachu dzieje, e, podobnie jak w Lolicie Land, e, bo zapach otwiera się miksem figi z nutą oud, z drzewem agarowym, co krótko mówiąc spowodowało, że otwarcie tego zapachu pachnie jak palony owoc figi. I powiem szczerze, że jak wiecie, dzieci są bardzo szczere i yy, jeśli chcecie znać prawdziwą opinię co do czegoś, warto zapytać o to dziecko. I mój syn, kiedy mnie powąchał w tym zapachu mniej więcej pięć minut od czasu aplikacji, powiedział mi: mama, ale ty pięknie pachniesz i śmierdzisz jednocześnie. To chyba mówi samo za siebie. I naprawdę, słuchajcie, jest tu nuta palonej figi w samym otwarciu, nuta dość ciężka dla mnie do zniesienia, bo mnie się to tak samo kłóci jak otwarcie Lolity Land. Im zapach się bardziej rozwija, im bardziej zmierza ku sercu i ku bazie, robi się fajniej. Rzeczywiście robi się ciekawie, bo jest tu i nuta winogron, i nuty kwiatowe w postaci jaśminu i piękne, delikatne piżmo w bazie. Zapach ciut, słuchajcie, ciut. Na pewnych etapach brzmienia przypomina mi La Vie Est Belle. Możecie się ze mną nie zgodzić, jeśli jesteście posiadaczami Oudmazing, ale nawet, słuchajcie, jak teraz wącham go z flakonu, gdzie rzeczywiście przy atomizerze najbardziej czuć zapach tej figi i winogron, to i tak czuję w tym nutkę La Vie est Belle. I ona oczywiście nie jest dominująca i ona nie trwa wiecznie, bo ona się pojawia tylko na jakiś czas. Niemniej jednak ewidentnie konotacje związane z La Vie est Belle mnie przychodzą na myśl, kiedy ja wącham Oudmazing.
Kolejnym zapachem jest również zapach marki Montale. Jak wspomniałam, nabyłam dwa i jest to The New Rose i powiem szczerze, że jest to rozczarowanie albo nawet troszkę więcej niż rozczarowanie. Zapach, jak sama nazwa wskazuje, różany. Przede wszystkim różany, choć w otwarciu jest takie lekkie, świetliste uderzenie cytrusów, jest też troszkę maliny, troszeczkę piżma im bliżej bazy i trochę wanilii. I powiem szczerze, że mam dokładnie wobec niego te same wrażenia, jakie mam w stosunku do Oudmazing, że coś tu nie gra i coś tu stanowi niefajną przeciwwagę składników do siebie, bo podczas kiedy róża tu jest podana dość mocno świeżo, jest to zdecydowanie ta świeża róża, to w tej konotacji z wanilią, która jest nutą słodką i ciepłą, to mi się po prostu trochę kłóci i, i na mojej skórze, powiem szczerze, nie wypada fajnie, nie brzmi ten zapach fajnie, podobnie jak otwarcie Oudmazing nie brzmi na mojej skórze fajnie i nie powiedziałabym, że jest to jedno z moich ulubionych otwarć w perfumach. Tak tutaj coś takiego dzieje się w sercu i w bazie, coś, co mi ewidentnie nie gra, nie pasuje, niezbyt dobrze układa się ze sobą, jeśli chodzi o połączenie nut. Ja go na pewno jeszcze będę testować wiosną, bo tak jak wspomniałam, zapach jest zdecydowanie bardziej w tę stronę świeższych zapachów. Być może zima to nie był dla niego dobry czas i on rzeczywiście nie pokazał całego wachlarza swoich możliwości, bo jest to zapach z tego, co czytam, widzę, raczej bardzo lubiany, więc być może nie trafił na swoją porę roku, ale ja na ten moment jestem na niezbyt jeszcze pewne, ale jednak nie. Kolejnym zapachem, który przybył do mojej kolekcji, jest Amo od marki Salvatore Ferragamo. Zapach, o którym Wam już mówiłam przy okazji dobrych perfum do pracy. Zapach, w którym ja przede wszystkim wyczuwam pomarańcze, kwiat pomarańczy i wanilię. I to dominuje na mojej skórze. I o tyle, o ile na mojej skórze ten pomarańcz tu bardzo mocno, czy też kwiat pomarańczowy wybrzmiewa, o tyle marka w ogóle nie przyznaje się do istnienia tych składników w swoich nutach, bo wymienia tutaj w nutach wiodących, dominujących, które czują również użytkownicy tego zapachu, rabarbar i jaśmin. I o tyle, o ile z jaśminem mogę się zgodzić, że rzeczywiście ta odrobina jaśminu tutaj jest, tak rabarbaru ja na mojej skórze kompletnie nie czuję. Czuję natomiast rzeczywiście dość mocne uderzenie tej rzeczonej wanilii, o której mówiłam na początku w bazie, i ambroksanu, który rzeczywiście jest tu obecny przez dużą część kompozycji, nie tylko w samej bazie, ale ja również czuję go w sercu. Ambroksan, jak wiecie, ma bardzo specyficzny zapach i nadaje dużej specyficzności perfumom i zdecydowanie w Amo Ferragamo ja go wyczuwam. Nie jest to zapach, powiem Wam szczerze, odkrywczy. Nie jest to żadne wow. Jest to zapach z gatunku tych bezpiecznych, może nawet powiedziałabym, że troszkę nudnych. Niemniej jednak taki bezpieczny i w cudzysłowie nudny zapach też warto mieć w swojej garderobie perfumowej, chociażby na Odwiedziny u cioci, do pracy, na jakieś takie rzeczywiście bardziej formalne i można powiedzieć sztywne okazje, więc chyba raczej nie żałuję, że go mam i jeśli mam powiedzieć, czy jestem na tak, czy na nie, to chyba bym się troszeczkę bardziej skłaniała w stronę tak, aniżeli w stronę nie. Kolejnymi perfumami, które dołączyły do mojej kolekcji i to był tym razem prezent urodzinowy, to nie były perfumy, które kupiłam sama. Jest to Alien Eau Sublime i powiem szczerze, że ja już od bardzo długiego czasu chciałam mieć tą edycję Aliena, dlatego że ona jest troszkę podobna do edycji Eau Extraordinaire, którą kiedyś miałam, którą kiedyś bardzo lubiłam, bo również dość sporą dominantę zapachu stanowią tutaj cytrusy, ale również jest tu moja ukochana gardenia, wiecie, że ten kwiat uwielbiam. Poza tym jaśmin charakterystyczny dla całej serii, całej linii Alien oraz delikatna słodycz żywicy bursztynowej i takie wygładzenie drzewem kaszmirowym w bazie. Zapach, który niezwykle mi się podoba, bardzo się cieszę, że trafił w końcu do mojej kolekcji, bo zawsze go chciałam mieć, ale zawsze było coś ważniejszego na liście i coś ważniejszego w kolejce i bardzo się cieszę, że zażyczyłam sobie go w tym roku w prezencie. Kolejnym zapachem, który przybył do mojej kolekcji i powiem szczerze, że nie będę się tutaj rozwodzić, bo mówiłam o nim w dwóch ostatnich filmach, więc myślę, że mieliście go już okazję poznać i moją opinię o nim od A do Z. Jest to L'Interdit w edycji wody toaletowej marki Givenchy. Powiem tylko tyle, że był to mój upragniony i wyczekiwany zakup, na który polowałam od mniej więcej niecałych dwóch lat i bardzo, ale to bardzo cieszę się, że taki piękny białokwiatowiec z nutami poziomki, z nutami winogron, chociaż ich nie ma w ogóle w składzie, znalazł się w mojej garderobie perfumowej. Na pewno będzie to bardzo, ale to bardzo często noszony przeze mnie zapach, jak już widać po zużyciu. Od samego początku, odkąd go tylko mam, noszę go przy każdej sprzyjającej okazji, czyli przy dość ciepłej aurze, jeśli chodzi o temperatury na zewnątrz. Kolejny zapach, który mieliście już okazję zobaczyć w moich filmach, jest to Prada Infusion d'Iris, zapach, który kupiłam z myślą o lecie i na pewno latem będzie przeze mnie bardzo eksploatowany. Zapach, który niezwykle mi się podoba, jest połączeniem takiego zielonego, korzennego irysa z nutami cedru. Taki zdecydowanie białokoflowy, bardzo elegancki, ale o dość dyskretnej projekcji, więc nie narzucający się otoczeniu. Myślę, że będę go dość często nosiła w tym roku latem do pracy.
I ostatni, aczkolwiek z tych wszystkich zapachów jeden z bardziej udanych zakupów. Powiem to tak, nie był to taki zupełny zakup w ciemno, ponieważ edycję wody perfumowanej tego zapachu już miałam i zużyłam, więc linia jako linia była mi doskonale znana. Natomiast nie znałam tej wersji i z nią zaryzykowałam, ponieważ znalazłam akurat tę wersję w najlepszej cenie w internecie, a bardzo mi się zatęskniło i zamarzyło, żeby wrócić do tego zapachu. Mowa o Baiser Volé marki Cartier. Mm, uwielbiam w ogóle te otwarcia tej linii, otwierają się trochę jak zapalniczki Zippo, jeśli kojarzycie. I to jest zapach zielonoliliowy. Piękny, klasyczny, elegancki zapach lilii. Nie jest to taka lilia cmentarna, taka lilia przygnębiająca, jak na przykład w Lilies Angel marki Thierry Mugler. Tu rzeczywiście ta lilia jest okraszona taką ilością takiej kwiaciarnianej zieloności, że zapach naprawdę przy noszeniu sprawia mi ogromną radość i powoduje, że nie trudno się w jego otoczeniu i w jego obecności nie uśmiechać. Na pewno jedna z ciekawszych propozycji marki Cartier, chociaż w moim mniemaniu jest to marka bardzo niedoceniana i ona ma dużo dobrych i niedocenianych zapachów. Ze mną na pewno będzie tego lata i już nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła tę piękną, elegancką, podbitą cudowną zielonością, kwiaciarnianą lilię w tym roku w końcu nosić. I to byłoby tyle, jeśli chodzi o haul perfumowy numer cztery. Jeśli macie któryś z tych zapachów, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, które lubicie, których się pozbyliście albo które ewentualnie planujecie nabyć. Mam nadzieję, że kolejny haul w moim wydaniu Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Będę wiedziała, że film Wam sprawił radość i go z przyjemnością obejrzeliście. Tymczasem życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, dużo zdrowia, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!